Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Was tak nakłonić do zastanowienia się, przemyślenia tematu związanego z przyszłością naszych dzieci. Często jest tak, kiedy myślimy o przyszłości naszych dzieci za te piętnaście dwadzieścia lat, to niewątpliwie rozważamy opcję lokaty, założenia lokaty na przyszłość dla naszych dzieci. I słuchajcie, kiedy rozważamy różne opcje, warto powiedzieć, kiedy te pieniądze będą w stanie faktycznie, realnie pomóc naszym dzieciom. Zakładając też, co siedzi takiemu dwudziesto-, dwudziestopięciolatkowi w głowie i o czym on marzy. Z praktyki i z doświadczenia swoich marzeń na tym etapie, to niewątpliwie takim największym moim marzeniem, oczywiście oprócz studiów, było pierwsze auto, wyjazd na stypendium, wkład własny w mieszkanie, wesele, pierwsza firma. To były realne moje marzenia, które w jakimś ze względu na etapy w życiu po prostu się pojawiały. I niewątpliwie, gdyby wtedy na każdym z tych etapów nie pomogli mi rodzice, to niewątpliwie byłoby mi trudniej. I sądzę, że każdy z nas przechodził podobny scenariusz. Pod warunkiem, że oczywiście rodzice byli w stanie z czegoś dołożyć. Ale większość, powiedzmy, z nas była na tym etapie, że coś tam jednak od tych rodziców otrzymała. I teraz my, myśląc w tej chwili o przyszłości naszych dzieci, które jeszcze są małe, ale za ileś naście lat będą już dorosłe, rozważamy różne opcje. I między innymi po to, żeby zapewnić im dobry start. Rozważając lokatę, musimy rozważyć wszystkie za i przeciw. Co jest w takim razie za tym, żeby założyć taką lokatę? Za tym, żeby założyć taką lokatę, jest to przede wszystkim kasa na realizację marzeń, tych, o których wspomnieliśmy i tych, które nie są zapisane, bo na przykład są bardzo, bardzo indywidualne, czyli na dowolny cel, tak na dobrą sprawę. Poza tym, myśląc o lokacie typowo dla dzieci, musimy być przygotowani na bardzo dużą samodyscyplinę w odkładaniu tych pieniążków. Czyli zakładając, że odłożymy te dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie przez osiemnaście lat, to tak na dobrą sprawę będziemy w stanie nadgromadzić te sześćdziesiąt tysięcy złotych. Około, załóżmy, bo to wiadomo, że to oprocentowanie może być różnie. Przypuśćmy, będzie to kwota około sześćdziesięciu tysięcy złotych. I teraz taki sposób oszczędzania w formie lokaty jest przede wszystkim bezpieczny, bo przy stałym oprocentowaniu zapewnia stały, przewidywalny zysk. No chyba że zerwiemy lokatę, ale ogólnie stały, taki przewidywalny zysk. Istnieje też kolejna bardzo ważna zaleta, a mianowicie to, że lokata daje możliwość szybkiego zawarcia i szybkiego zerwania.
W kwestii wad takiego rozwiązania warto wspomnieć przede wszystkim o tym, że trzeba mieć dużą samodyscyplinę. No i w przypadku śmierci przekażemy tyle, ile byliśmy w stanie nagromadzić. Poza tym musimy mieć to przeświadczenie, że jeżeli dojdzie do naszej śmierci, a my będziemy jedynym właścicielem takiej lokaty bądź współwłaścicielem lokaty, to ta lokata przejdzie w masę spadkową. Więc finalnie niekoniecznie musi trafić do dziecka. Kolejna bardzo ważna kwestia to to urealnienie w czasie tej kwoty, którą składamy. Bo cóż, że my zakładamy na dzień dzisiejszy, że uskładamy te pięćdziesiąt tysięcy dla tego naszego dziecka. Skoro ta kwota na przestrzeni tych osiemnastu lat może tak stracić na wartości, że te pięćdziesiąt tysięcy to będzie niewiele warte. Więc nie ma takiego urealnienia w czasie, bo ta inflacja po prostu jest i będzie. I widząc ym, to, co się dzieje z wartością złotego, i widząc to, w jakim tempie w tej chwili ceny rosną i to, co się dzieje na, yy, na świecie, to niewątpliwie ta wartość pieniądza będzie spadać. Chyba że to się w jakiś sposób unormuje, ale widać ku temu tendencję. Czyli jest brak, tak na dobrą sprawę, gwarancji, że te środki przede wszystkim trafią do dziecka, że ta lokata wcześniej nie zostanie po prostu najzwyczajniej yy, zamknięta i że wysokość samych odsetek wcale nie będzie tak zadowalająca, jak nam się na tym etapie wydaje. I teraz chciałabym Wam pokazać, bo z, korzystając z kalkulatora bankiera, udało mi się taką symulację przeprowadzić, jak to by było, gdybyśmy te właśnie osiemnaście lat odkładali. Czyli odkładamy dwieście pięćdziesiąt złotych w miesiącu. Widzimy tutaj, jak kwota na koncie nam fajnie rośnie. No i załóżmy to, co wcześniej wspomniałam, po paru latach dochodzi do zgonu, czy do śmierci. I w takiej sytuacji to, co żeśmy tutaj zdołali uskładać, przeznaczone będzie na to dziecko nasze, najukochańsze. Czyli nie ma tutaj tej gwarancji, że faktycznie my zaczynamy uskładać tę, tą kwotę i my ją uskładamy, bo różne sytuacje są w życiu, bo niekoniecznie ta śmierć może nas dotyczyć, może dotyczyć naszego współmałżonka, może coś się zadziać, może któryś z nas być niezdolny do pracy. Więc w takiej sytuacji może ulec nieszczęśliwemu wypadkowi. Więc w takiej sytuacji niewątpliwie są różne sytuacje życiowe, które mogą doprowadzić, że ta lokata zostanie przerwana, że to składanie zostanie przerwane.
Mijają kolejne miesiące, mija czwarty rok, uskładaliśmy już po czterech latach dwanaście tysięcy, bardzo się cieszymy. To dalej nie jest ta kwota finalnie, którą byśmy chcieli, żeby nasze dziecko otrzymało, ale ogólnie rzecz biorąc idziemy w dobrym kierunku. I w ten sposób uskładamy. Jeżeli przy dobrych wiatrach przez te osiemnaście lat skrupulatnie miesiąc w miesiąc będziemy odkładać pieniążki, to po tylu latach uskładamy sześćdziesiąt jakieś dwa tysiące złotych. Ale czy to jest jedyne rozwiązanie w ogóle, jeżeli chodzi o nasze dzieci? Drugim fajnym rozwiązaniem, wartym wspomnienia, opowiedzenia o nim, jest posag dla dziecka. Ale co to takiego? To jest takie dość mm, zaawansowane, można powiedzieć, rozwiązanie, mające na celu nie tylko gromadzić środki, tak jak to w przypadku lokaty, ale ma również przede wszystkim gwarantować kwotę do wypłaty. I na czym to dokładnie polega? Co daje taka, yy, tak, te, co daje takie rozwiązanie, taki posag dla dziecka? Przede wszystkim, tak jak już wspomniałam, jest to gwarantowana kwota do wypłaty, więc jeżeli na przykład teraz moje dziecię ma siedem lat i zakładam taką polisę posagową dla niego, to wówczas niewątpliwie po tych osiemnastu latach składania, czyli do jego dwudziestych piątych urodzin, jestem w stanie uskładać załóżmy pięćdziesiąt tysięcy złotych. Może te pieniądze faktycznie nie pracują. Ja je składam, kumuluję. Też mogę w trakcie dokonać ich wykupu, czyli częściowego, y, większościowego zwrotu y, tych środków. Ale jeżeli przypuśćmy w połowie gdzieś tej drogi składania, kumulowania tych środków mnie się coś stanie, na przykład będę niezdolna do pracy yy, i będzie to orzeczone oczywiście przez lekarza orzecznika lub najzwyklej umrę, to w takiej sytuacji to ubezpieczyciel dopłaci tą brakującą kwotę i w umówionym tym czasie w wieku tych dwudziestu pięciu lat jego wypłaci tą gwarantowaną kwotę, bez względu na to, czy ja będę żyć, czy nie. E, więc to jest takie rozwiązanie, które ma za zadanie zapewnić Wam gwarantowaną wypłatę tej konkretnej kwoty dziecku w określonym czasie. Taką bardzo fajną zaletą również ubezpieczeń stricte posagowych jest możliwość właśnie rozszerzenia o rentę dla dziecka, no kwotę renty na poziomie pięciuset, tysiąca, dwóch tysięcy, trzech tysięcy złotych miesięcznie w sytuacji, kiedy dojdzie do zgonu które, któregoś z rodziców, o N N W z tytułu śmierci osoby ubezpieczonej, o y, możliwość przejęcia składek w przypadku niezdolności do pracy, o przejęcie opłacania składek w przypadku śmierci współubezpieczonego, na przykład małżonka, o możliwość wykupu większości zgromadzonej kwoty.
I teraz, hmm, słuchajcie, ale zaraz usłyszę, na polisie zarobię, będę mieć oprocentowanie. A jak to wygląda tutaj? Faktycznie, kwota samego tego posagu, który jest gromadzony, nie podlega oprocentowaniu, bo jej zadaniem nie jest zapewnienie Wam zysku. Jest jej zadaniem zagwarantowanie wypłaty określonej kwoty, bez względu na to, co się Wam przydarzy, co się Tobie wydarzy. Czyli jeżeli, przypuśćmy, tak jak wspomniałam wcześniej, umrzesz, to i tak ten Twój dzieciak tą kasę otrzyma, bo i będzie to po prostu gwarantowane. Ale jeżeli dożyjesz, przez wszystkie lata będziesz wpłacał tą kwotę, to tak na dobrą sprawę nie jesteś wiele stratny. W przypadku lokaty, tak jak już wspomniałam, nie masz gwarancji, że będziesz w stanie to uskładać. Bo przykładowo, jeżeli faktycznie coś się w międzyczasie zadzieje, przerwiesz tą lokatę albo po prostu wyciągniesz te środki, to tak na dobrą sprawę dalej jesteś z niczym. Jak to wygląda kwotowo? Żebyście widzieli, bo dużo się mówi, więc ja Wam tutaj pokażę na przykładzie bardzo podobnej. Tam yy, rozmawialiśmy o dwustu pięćdziesięciu, yy, kwocie dwieście pięćdziesiąt złotych. Tu też mówimy o kwocie przybliżonej, tu akurat w tym przypadku przy umowie podstawowej, czyli właśnie z tytułu yy, stricte bez tych umów dodatkowych, czyli z tych podstawowej umowy związanej z gwarantowaną kwotą do wypłaty, dwieście czterdzieści siedem złotych wpłacamy miesięcznie przez osiemnaście lat. Rocznie jesteśmy w stanie wpłacić dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt cztery przez całe osiemnaście lat. Z tych kwot wpłacimy pięćdziesiąt trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa złote. To jest kwota, jaką wpłacimy na tą umowę podstawową w całości. Kwota gwarantowana, jaką otrzyma dziecko bez względu na to, w którym momencie nastąpi Twój zgon, jest zawsze pięćdziesiąt tysięcy. Zawsze pięćdziesiąt tysięcy. To nie jest kwota szacunkowa. To nie jest kwota, jak będzie na zasadzie koniunktury dobrej, to otrzyma, jak będzie bez sensu koniunktura i, i coś się zadzieje na, na polskim rynku, to nie dostanie. Zawsze dostanie. Mało tego, w przypadku tych kwot w międzyczasie następuje tak zwana indeksacja, która powoduje, że te składki są urealnione w czasie. Indeksacja przebiega, dopóki żyjesz. Więc tak na dobrą sprawę, jeżeli wpłacasz te składki, nic się nie dzieje, ona jest cały czas urealniana, cały czas do wartości pieniądza. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. Tak jak tutaj I tak jak już w przypadku lokaty, istnieje możliwość wykupu części zgromadzonych tych środków. Więc w sytuacji, gdybyś jednak po dziesięciu latach stwierdził, że jednak te środki są Ci potrzebne i nie chcesz ich przeznaczać swojemu dziecku, bo nagle okazuje się, że są no zupełnie w innym miejscu potrzebne i, i ta potrzeba jest wyższa, istnieje możliwość po prostu wykupu. Nie wykupisz oczywiście w tych pieniądzach, które zapłaciłeś je, bo wpłaciłeś powiedzmy tam dwadzieścia dziewięć tysięcy ponad, wykupisz je w kwocie niecałe dwadzieścia sześć tysięcy, ale generalnie istnieje możliwość częściowego tego wykupu. Dlaczego te kwoty są różne? Dlaczego one nie są identyczne? Dlaczego nie odzyskamy tyle samo, co wpłacimy? Bo tak jak już na wstępie wspomniałam, to nie ma na celu gromadzić Wam środki i żeby one na tyle pracowały, żebyście na tym zarabiali, tylko ma to zapewnić ochronę w sytuacji, kiedy ten plan składania tych pieniędzy przez osiemnaście lat no nie wypali jednak tak, jakbyście chcieli i któreś z Was, czyli Ty czy Twój współmałżonek, nagle przestanie być na tym świecie. W takiej sytuacji, bez względu na to, czy sytuacja dotyczyłaby Ciebie, czy dotyczyłaby Twojego współmałżonka, w takiej sytuacji najzwyklej ubezpieczyciel przejmuje opłacanie tych składek. Czyli jeżeli w dziesiątym roku Twój współmałżonek umrze, to Ty przestajesz płacić tą składkę, a dziecko i tak w wieku osiemnastu lat dostaje pięćdziesiąt tysięcy. Czyli tak na dobrą sprawę dostajesz, a w zasadzie dziecko dostaje dwadzieścia pięć tysięcy złotych, tak? Tego nie, takiego poczucia nie da lokata, bo w lokacie przy dziesiątym roku będziemy w stanie uskładać sobie jakąś tam kwotę, ale dostaniemy tylko tyle, ile udało się nagromadzić. Tu ta ochrona jest i tak zapewniona na maksymalny poziom cały czas. Czy da się w jakiś tam sposób porównać te dwa produkty, który jest bardziej wartościowszy? Lokata czy polisa dla dziecka? Polisa posagowa, tak jak już wspomniałam, ponieważ jest to bardzo istotne, powtórzę jeszcze raz, nie ma na celu zarabiania. Jest to sposób jednoczesny na zagwarantowanie konkretnej kwoty dla dziecka, ale z drugiej strony ma ona na celu zabezpieczyć Was pod kątem, gdyby Wam się coś stało, to ono i tak będzie miało kasę na start w swoim życiu. Lokata jest instrumentem, który ma za zadanie Wam oszczędzać, pomnażać was, wasz majątek, ale dzieje się tylko wtedy, kiedy Wy te pieniądze wpłacacie. Kiedy przestajecie, pracuje tylko na tym, co jesteście w stanie zgromadzić. Więc jeżeli po drodze parę składek nie wpłacicie, nagle zaczniecie przelewać raz na rok albo raz na pół roku, no to niewątpliwie nie będzie się w stanie odłożyć takiej kwoty. Tutaj niewątpliwie składkę już trzeba wpłacać. Owszem, są też różne inne rozwiązania mające na celu w przypadku ciężkiej jakiejś chwilowej sytuacji możliwość chwilowego niewpłacania tej kwoty. Są też określone jakieś dodatkowe sytuacje, które przekwalifikują tą polisę na okres bezskładkowy. Jest wiele rozwiązań, ja mówię tylko o podstawowych informacjach dotyczących tych dwóch produktów, niewątpliwie wartych, wartych rozważenia. Ja jestem zwolennikiem jednego i drugiego, powiem szczerze i uczciwie, ze względu na to, że każdy z nich ma swoje zalety. Każdy z nich ma sporo za. I dlatego warto poznać obie opcje, żeby w sposób świadomy, żeby w sposób całkowicie taki szczegółowy i w sposób konkretny móc je ze sobą w jakiś tam sposób porównać i podjąć świadomą decyzję. Dlatego yy, wspominam o tym rozwiązaniu. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, jeżeli chcecie poznać na swoim przykładzie, zapraszam do biura. Opowiem Wam już wtedy ze szczegółami, jak to wyglądać będzie na Waszym przypadku. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że to wideo Wam się spodobało. W razie pytań pozostaję do dyspozycji. Pozdrawiam.